Zrozumienie działań na ułamkach, w ogóle zastanowienie się takie porządne, co to są te ułamki w ogóle, czemu tutaj jest jakieś takie liczba u góry, liczba na dole, co ta kreska znaczy, czemu to jest to samo w ogóle co dzielenie, czemu ta kreska ułamkowa znaczy to samo co dzielenie, żeby sobie to wyobrazić na różne sposoby i wtedy automatycznie rozumie się na przykład te działania na proporcjach bez dodatkowej pracy, no bo, no bo proporcje to ułamki, więc jak się zrozumie dobrze ułamki, to się rozumie proporcje, rozumie się potem wszystkie działania, zadania z tam z proporcjami i tak dalej. I jest łatwo, no i po prostu nie trzeba osobno zakuwać proporcji, jakichś takich tych dziwnych metod, yy, na krzyż te mnożenia, skąd to? Przecież jak się zapyta nawet uczniów piątkowych, które, którzy pamiętają to wszystko, no to ja pytam, a czemu, co to jest ta metoda na krzyż, co ona znaczy? No, że się mnoży na krzyż, ale czemu tak jest, czemu to działa? No nie wiadomo, bo pani tak powiedziała. <clears throat> A jak jest trochę inne zadanie wtedy, jakiego się nie widziało, to nie wiadomo, czy to można zastosować tę metodę, jak się jej nie rozumie, tylko się uczy na pamięć, to nie wiadomo, czy ją można zastosować, trzeba osobno się dowiedzieć, osobno zapamiętać i tak dalej. No przecież, przecież to w ogóle mówienie o tym jest męczące, a tak dręczymy dzieci w szkołach i potem się dziwimy, że one się nie chcą uczyć, że one dostają słabe oceny, no to wszystko dlatego, no.